Zanim zajdziesz w ciążę, twoje mięśnie brzucha wyglądają tak. Ale gdy dziecko rośnie, wyglądają tak. Pomiędzy twoim sześciopakiem znajduje się tkanka łączna, zwana kresą białą. Po ciąży mięśnie brzucha często wyglądają tak. I wiele osób nazywa to po prostu brzuszkiem mamusi. Na początek musimy przestać nazywać to brzuszkiem mamusi. Medyczna nazwa to rozejście mięśni prostych brzucha. Diastasis recti. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Te małe przerwy w mięśniach brzucha są często największym źródłem kompleksów u moich klientek po porodzie. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie jesteś na to skazana. Moja pierwsza rada? Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, są ćwiczenia takie jak brzuszki lub Russian twisty. Zamiast tego ćwiczenia takie jak marsz w leżeniu na plecach albo prostowanie nóg są lepszym wyborem. Po drugie, zaobserwuj mój profil, bo tłumaczę te wszystkie zdrowotne rzeczy najłatwiej jak się da. A jeśli napiszesz słowo baby, to wyślę Ci darmowy, bezpłatny trening z tymi wszystkimi bezpiecznymi ćwiczeniami, które możesz robić już od dziś. Let's go!